Hej, siemanko, z tej strony Frodo, dzisiaj wam zaprezentuję, jak zainstalować modyfikację do gry Grand Theft Auto pięć. Tak więc w pierwszym wypadku, jeśli macie wersję non-steamową, po prostu instalowaną na płytkach, wchodzicie sobie w komputer, dysk, na którym macie G T A pięć, folder z G T A pięć, no i tutaj macie po prostu wszystkie pliki związane właśnie z tą grą. Teraz po prostu otwieracie sobie pobrany przez was mod, modyfikację, wchodzicie w pliki tej modyfikacji oraz przenosicie wszystkie te pliki, y, do folderu z G T A pięć. Jeśli nie wiecie, gdzie jest zainstalowane wasze G T A pięć, kliknijcie sobie w ikonkę na waszym pulpicie, tudzież w menu Start, prawym przyciskiem myszy, właściwości, no i tutaj macie podany wasz element docelowy, ale jeśli nie chce wam się też podążać tymi krokami, możecie po prostu kliknąć otwórz lokalizację pliku i tutaj już wam się automatycznie po prostu otworzy cały folder z tymi plikami G T A pięć. W drugim wypadku, jeśli macie wersję Steamową, po prostu wchodzicie sobie w Steama, w swoją bibliotekę. Ja akurat tutaj nie mam G T A pięć, natomiast pokażę wam, jak to wygląda. Klikacie sobie prawym przyciskiem na wasze G T A pięć, właściwości, teraz wchodzicie w pliki lokalne oraz przeglądaj pliki lokalne. Tutaj wam się pro-, otwiera po prostu cały wasz folder z plikami G T A pięć, no i tutaj bezpośrednio wrzucacie swoje pliki z modyfikacjami. Najlepiej oczywiście, żebyście zapamiętali, jakie pliki wrzucacie do G T A pięć, albo chociaż zrobić sobie jakąś kopię zapasową, żeby oczywiście potem nie było problemów z przywróceniem pierwotnej i oryginalnej wersji gry. Dzięki za oglądanie, jeśli poradnik wam się przydał, możecie oczywiście zostawić łapkę w górę oraz komentarz pod tym filmikiem. Tu był Frodo, ja się z wami żegnam i na razie.